Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Toilet Tower Defense. A dzisiaj ze mną jest potężny partner tej giereczki, czyli...
No siemano, jestem potężny partner giereczki, Merezik, siema, Merez.
Siemano, siemano. W dzisiejszym odcinku Merez nauczy grać mnie w tą giereczkę, więc bez przedłużania zostaw tutaj łapkę w górę, subskrypcji i zapraszam cię do oglądania.
Dobra, dobra, ziomek, słuchaj, bo ja ci coś powiem, bo ty jesteś jeszcze nubkiem, nie?
Słucham, słucham.
I ja cię nie obrażam, po prostu dopiero zacząłeś grę, co nie? No i tak pomyślałem, że a, nie akceptujesz trade'ów, dobra, taki jesteś, fajnie, fajnie.
Aha. Już odpalam, odpalam, spokojnie, tylko gdzie to się odpala? W ustawieniach gdzieś?
No w tej zębatce po prawo.
A, mam, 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 już.
I dobra, gościu, słuchaj, tak o, dam ci tutaj pięknego Large Speakermana na start takiego i dam ci T V Mana, o, żebyś nie miał za dużo dobrych, ale żebyś miał takie na start, co nie? No ale masz, masz tutaj.
Ale widzę, że to jest kosmicznie mocne w porównaniu do mojego peta.
No kosmicznie. Ogólnie jeśli chodzi o tego Basic Speakermana, to za dużo byś nie zrobił, a chcemy w tym odcinku, tak namówiłem Droverka, żeby zagrać właśnie nową mapkę, no i tą nową mapkę zagrać na medium, nie? Więc tutaj chodź wbijamy, sobie ją odpalimy, bo ty, ty wiesz mniej więcej jak to już działa, nie?
Let's go.
Coś tam, coś tam kumasz.
No, raz giera- grałem, więc coś tam ogarniam.
Ej, czekaj, nie! O, dobra, nie, nie wziąłem, nie wziąłem jednostek, dobra, mam jakieś, nieważne, dobra.
Co ty zrobiłeś?
I słuchaj, dajemy medium, nie? Dawaj, wołtuj na medium i tutaj mamy taki fajny wybór.
Ej. Merez, jest problem.
No. Jaki?
To trzeba wybierać jakieś jednostki?
No.
<laughs> Mam kameramena jak coś w ekwipunku.
<laughs> Dobra, nie, o, nie, wchodzimy od nowa na serwer, ja nie wytrzymam. Dobra, mamy medium i w tym momencie, słuchaj, na tym poziomie trudności musimy się, może nie jakoś super postarać, ale ogólnie będzie trzydzieści fal, panie nowicjuszu. I teraz postaw swoją najlepszą jednostkę gdzieś tutaj, o, na przykład w tym tutaj, nie?
Oho.
Ja sobie postawię ninja.
Tutaj.
Ten ninja będzie sobie bił. O, w sumie to ci zabiorę teraz wszystkich.
Aha.
<laughs> Nie no, coś przejdzie, coś przejdzie, nie bój się, nie bój się.
Aha. Nie. Skam, zaraz go wywalam. Nie da się skasować, dobra.
<laughs> Nie. Co, dajesz mu kopa?
Zaraz cheaty pobieram do giereczki.
Kopa mu daj, to poleci. Ej, nie, zobacz, przechodzą.
Mówisz?
A dobra, nieważne. I tak, y, gramy sobie tak, że w sumie wiesz, jakby coś się działo grubego, to ja postawię jednostki, ja wiadomo, ja jestem koksem, y, a Droverku tutaj się uczy, więc dostał, o patrzcie, jak T V Man bije. Widziałeś jak bije? Chłopie.
Widziałem, widziałem. Raz, dwa, raz, dwa.
Zobacz, zobacz jak zadał. No i tak, ja to...
Dobra, czyli ja w sumie idę na ławeczkę posiedzieć, a ty tu graj.
Ja... No. A, dobra, fajnie. <laughs> I tak, ja, ja tutaj, wiesz, są różne taktyki. Ogólnie ma się też takich scientistów z Crate'a, patrz, ja go sobie postawię, taki biały ziomek i on daje ci kasę co rundę. On daje na, na, na pierwszym poziomie pięćdziesiąt dolarów, dolarków. No i teraz wiesz, jak Aha.
Aha.
zeskipuje się wave, no to on da dolary. Coś takiego jak masz ten, jak w Blonsy grałeś, to może skojarzyć z tą farmą bananków, nie?
No, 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 trochę grałem. Ja też chcę takiego, halo.
Także, co, tego zioma? A on jest z Crate'a, to...
Chcę takiego, daj mi go, proszę, proszę, daj mi go.
<laughs> Daj mi go.
Ja też chcę mieć free dolary.
Nie mogę. O, patrz, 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 patrz. I pamiętaj, weź go sobie ulepsz na maksa.
Eee, on się wkurzył.
Na, na początku tego T V Beda dawaj na maksa, tam ulepszaj. Jak będziesz miał kasę oczywiście. Ja sobie tutaj porobię scientistów, odpalamy kolejnego wave'ika. No i tak naprawdę, no co, to Tower Defense jak Tower Defense, ale wiesz, fajnie, bo z takimi fajnymi postaciami, <laughs> że tak powiem, i blażami.
No właśnie.
No i słuchaj, y, Co, z takich jeszcze, z takich rzeczy, ogólnie jak stawiasz jakąś jednostkę, to zawsze ją maksujesz, bo wiadomo, nie?
Kiblarze.
No lepiej wymaksować niż tam porobić kilka i, i się, i się zesrać, powiem.
No tak, tak. Ja ostatnio się skapłem dopiero pod sam koniec, że można maksować na ostatnim odcinku. W sumie to pierwszym.
Czekaj, to, to ty stawiałeś tych speakermanów basic i ich nie, nie upgrade'owałeś tak za bardzo?
Znaczy, na początku nie, dopiero potem jak kliknąłem w niego, zobaczyłem, że jest coś takiego jak upgrade. Nie wiedziałem, to był pierwszy raz.
A, dobra. Dobra, no to widzicie, tutaj prawdziwy youtuber z powołania nic nie ukrywał. No nie, że sobie obejrzał gdzieś i mówi, a ja, ja nie wiem, o co chodzi.
T F, T F, tak, tak.
<laughs> Także no.
<laughs> Nie no, serio, nie oglądałem, pierwszy raz grałem.
No, tak było.
Nawet u ciebie nie oglądałem, żeby sobie nie spoilerować.
O, widzicie, właśnie taki przyjaciel nie oglądał u mnie. No to co mogę powiedzieć? Tak to niestety życie wygląda.
Aha, no to sprawdzaj mnie teraz.
<laughs>
Ostatni odcinek przeszedłem najtrudniejszą y, mapę bez postaci.
Eee, bez postaci?
No bez tych gości.
Że ten ostatni, ten ostatni, co obejrzałeś?
No, to był ten.
No dobra, to był chyba po twoim, nie?
Nie wiem, czy twoje ostatnie kanale, bo go oglądałem.
Dobra, jesteś, jesteś czysty, jesteś czysty.
Let's go!
Chcesz zobaczyć jakąś, chcesz fajną jednostkę zobaczyć? Bo nie wiem, czy widziałeś, patrz.
Stawiaj, stawiaj.
To, to jest taki pajączek i on sobie chodzi w obrębie tym, patrz.
Widziałem, widziałem. Stawia takiego małego pajączka i nawala, tak?
A, widział, kur...
To jest ten?
Kurczę, kurczę, nie, nie, nie zaskoczyłem. Tak, to jest pajączek, pajączek kabera.
A, oglądałem troszeczkę odcinka.
Pajączek kabera i, i taki ziomeczek sobie tutaj chodzi.
Wczoraj oglądałem. Ej! Nie, to nie widziałem, cofam, to nie widziałem. Ja widziałem takiego małego, że puszczałeś i on biegł i bił.
Takiego małego, no to może jakiegoś tam speaker spidera albo w sumie nic ci to pewnie nie mówi za bardzo, ale dobra.
Nic, totalnie.
No i ziomek będzie sobie tutaj smażył, by tak naprawdę, ja nawet zeskipuję jeszcze, zrobimy sobie trudniej, nie będziemy tak, wiesz, stali po prostu, tylko sobie zrobimy tutaj większą trudność.
No dobra.
Ja w sumie wiesz, że ja za bardzo z nikim nie gram, bo jak się gra z kimś, to taka też ciekawostka, że co, co jest chyba raczej oczywiste, że więcej H P mają, nie? Te ziomki tutaj, te kiblarze.
A, no w sumie ta, w sumie ta.
Także musi, musi być ciężej. I teraz tak, ja sobie ulepszę tych moich scientistów, ziomeczków i będę miał więcej kasy, no.
Więcej kaski będzie. A ja też ją dostaję? Czy ty też? Czy tylko ty?
Znaczy ja, te, ja tą kasę dostaję sam, nie? Ty nie dostajesz.
A, no dobra, dobra. No właśnie chciałem się dowiedzieć.
Ty, ty jesteś za biedny, także...
Aha. No i znowu hejtuję cały odcinek, będzie nowy tytuł.
Ty, ty... <laughs>
Merez hejtuje cały odcinek.
A jeszcze lepszy partner hejtuje mnie w Toilet Tower Defense, yellow.
O!
A nie no, w sumie, bo mnie...
No i macie tytuł na odcinek.
Albo w sumie zaraz powiedzą, dobra gościu, degradujemy cię, co ty obrażasz ludzi, co grają.
No i nowy plan na życie.
Będę miał. <laughs> Dobra, ja sobie upgrade'uję i teraz dostaję, słuchaj tego, co rundkę czterysta dolarów. To jest życie, nie? To by było życie dopiero. Jakby tak czterysta dolarów.
Ile?
Także ziomki, ziomki dadzą mi dużo.
Co rundę?
Ogólnie może opowiedz mi o takim pierwszym wrażeniu z gierki. Ja, ja chcę posłuchać, co powiesz, co ty robisz. Halo.
Nie odzywam się z tobą.
<laughs> Chłop coś...
Masz za dużo pieniędzy.
Ale nie no, chodź, po, chodź pogadamy.
No dobra, no dobra, idę, idę.
Fajnie jest, patrz.
Proszę opowiedzieć o swoich odczuciach. Pa, jakie masz kozackie large speakermeny i ja tylko dodam, że Droverku nie zauważył, ale oni są nawet podpisani. To chłopie, to już w ogóle O P.
Nie no, zauważyłem od razu, Merezek był napisany na dole, widziałem, widziałem, spokojnie. Nie no, wrażenie z gierki, fajna gierka, tylko że no muszę jeszcze połapać, o co tu chodzi z y, tymi postaciami.
Dobra, także
W sensie z tymi, tymi... Jak to się nazywa? Ty, ty, ci, no, no kurde, agenci taki, no. No ci, ci.
e, kamerameni ogólnie się mówi, ale no tu speakermenów masz, nie?
A. No, to muszę jeszcze połapać.
Masz ogólnie kameramenów, speakermenów i T V-bedów, tak na skrócie.
No, no to no w sumie agentach będę mówił. Ej, poczekaj, bo tu uciekli nam. Halo, halo, czekaj, gonimy ich.
Agenci, no to... Gdzie? Ej, ziomek, ty!
Tutaj.
Pajęczak, szybko, czekaj, co, co tu możesz dać? Daj coś potężnego. Dobra, T V bed jest potężny.
Y... T V Mana dam i tego dużego, giganta.
<laughs> e... O, ten gipa, widziałeś jak przywalił z łapy? Jak możesz to go...
Za stówę.
Nie, nie możesz go ulepszyć, czy możesz?
Mogę. Ulepszyłem.
Dawaj, dawaj, patrz, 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 że się ograł sam, nawet nie pomagałem.
No i pokonany, let's go. No i widzisz, dobra, ja chcę partnera w tej gierce, oddawaj.
<laughs> Także ten, udało się. Myślę, że jakbyś trochę nagrał, to byśmy zagadali i tyle, i siema. Że bez problemu.
Nie wiem, zobaczymy, zobaczymy, jak widzom się spodoba.
Patrz, tutaj... No właśnie, to musi się widzom podobać. Widzowie, musicie zostawić łapkę koniecznie, żeby Droverku w kiblarzach też siedział trochę, wiadomo.
<laughs>
<laughs> Nie, no taka fajna gierka, w sensie mi się podoba, bo wiesz, bo jest taki tower defense.
Nie no, powiem tak.
Nie żeby mi się jakoś mega też podobało niesamowicie, ale no na pewno spoko takie do pogrania, że...
Nie no, spoko gierka, tylko muszę połapać troszkę, o co tu chodzi.
Ej, o nie! Uciekają.
Bo jeszcze nie czaję, w sensie czaję, o co chodzi, tu fale są, niszczysz ich i tak dalej, ale muszę te klasy połapać, tych kameramenów i tak dalej. I dobra, mam tysiąc dwieście dolców, kurde.
No tak, żeby ogarnąć. Ja tu ziom, ziomka tego, ziomka w aucie daję, elegancko.
Ziomka w aucie? Ej, bez kitu, co to jest?
I on sobie później strzela laserkiem. To jest legenda, która jest jedną z takich, wiesz, to jest top legenda w tej grze, bo jak go ulepszysz na maksa, to ma tam tysiąc czterysta obrażeń tam co zero przecinek dwie sekundy chyba? Tak, no wiesz, no potężne obrażenia.
Kurde, ty, zbyt O P.
On jest mega O P i
Ej, idziemy potem. Następny odcinek idziemy na najtrudniejszą mapę, najtrudniejsze fale, jakie się da.
no trzeba by było. Jak będziecie chcieli widzowie zobaczyć, to koniecznie łapkujcie, wiadomo, to pójdziemy sobie na jakąś potężną mapę. No bo tutaj to wiadomo, takie troszkę taka zabawa, nie? Tak wiecie, no medium, no to, to powiedzą ci, wiesz, weterani powiedzą, ale słabo, ale to chodzi, wiecie, żeby się zapoznać, co nie?
A no prawda, prawda.
Także tutaj, tutaj sobie zrobimy to ładnie. Ja tego ninja kameramena, dobra, ulepszę ziomka na maksa. No i patrz, maksymalny piąty level i on teraz jest kozakiem, patrz, osiemset obrażeń. Znaczy no, tam w sekundę zrobi więcej, tam ponad te tysiąc sześćset.
osiemset.
Ej, co tu tak bije? A, to ten, dobra, pajęczak łazi. W ogóle nie wiem, czy...
No właśnie. Oni nawet nie wychodzą prawie z respa.
Bo na tym zwykłym... No, no to on ich nawala tym. Nie wiem, czy widziałeś te takie zmutowane toalety, takie ziomki, co idą z głową i z kiblem. Zaraz zobaczysz może.
Yy, pff, chyba nie, chyba jeszcze nie byłem.
Nie wiem, czy...
Ja max byłem dwudziesta fala i odpadłem i to w pierwszej mapie.
Nie.
Ale dwudziesta to ostatnia na pierwszym, na easy, wiesz?
Tak, tak, tak. No, no, no i właśnie nie wiedziałem i...
I ten.
No i trochę odwaliłem, tyle powiem.
Dobra, dobra. Źle, <laughs> źle nie będzie. Patrz, masz tutaj ziomków białych, w białych garniturach elegancko. Czwarte poziomy, dobra, git. Tutaj widzę też dałeś. No i ogólnie to się...
Ulepszone, no czekam na dolce.
Ogólnie maksymalnie możesz mieć piętnaście jednostek w grze. O, tak jeszcze powiem. Może ci, może wiedziałeś, może nie.
Dobra, będę wiedział. Nie, niestety nie. Ostatnio się właśnie zastanawiałem, ile można mieć, bo miałem full, full, full i nie wiedziałem, ile to jest.
Ogólnie ten Camera Spider to jest taki drugi najlepszy z tej nowej skrzynki, nie? Jeszcze taki najbardziej najlepszy to jest T V Spider, to jest tak O P po prostu szaleństwo, że to, to nawet nie wiem, jak to opisać.
Aha.
To ci rozwali całą mapkę, nie? Ale za to ten samochodzik ziomek, jak sobie grasz na przykład na hardzie, to takim samochodzikiem możesz postawić ich tam, nie wiem, piętnastu, no to, to po prostu stawiasz tylko ich ciągle, grasz nim i możesz sobie przejść całą mapę, nie? Że taka legenda.
Aha, czyli takie O P, okej. A no właśnie, a mam pytanie, ile jest za przejście tej mapy, ile dostałem tych, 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 yy, kasy, kasy?
E, za medium to tam ci pokazywało. Ja mam, ja mam tego Game Passa na, wiesz, razy dwa coiny, to w sumie, czekaj, na medium ile dawa?
<gasps> Też muszę kupić.
Stówkę ci da? Chyba sto. A ja dostanę dwieście, nie?
Nie mam pojęcia. Muszę sobie kupić na pewno jakiś Game Pass, może tak samo. I muszę otwierać, bo chcę opening zrobić sobie jakiś z tej gierki.
No właśnie, bo wiesz, bo Game Pass nie jest ten, nie jest drogi, no powiem szczerze, dziewięćdziesiąt dziewięć Robux, chłopie, a razy dwa na wszystko to na przykład masz mapkę, gdzie jest tam na hardzie, na hardzie jest chyba, czekaj, dwieście coinów, a dostajesz czterysta? Nie, jest, nie jest czterysta coinów, dostajesz osiemset, o, na Game Passie, dobra.
O kurde. Ej, jestem bogaty.
Ja sam się gubię w tych liczbach.
Mam trzy i pół tysiąca dolców.
Co, ile masz? Dobra, stawiaj tutaj jeszcze tego, tu, o, tu w rogu T V Mana możesz dać, tu, tak na rogu.
T V Mana? Czyli to jest... Nie, to jest Large Speakerman, sorry.
Ten telewizorek, no.
O, ten, dobra, dobra, mam już.
I na maksa go i on będzie smażył, patrz.
Mam pomysł, nawet z dwóch stron dam.
Dobra, i on smaży. O, o, właśnie, właśnie.
Nie.
I to i będzie tym la-, laserkiem, nie wiem, światełkiem smażył. W sumie to ja mam laserek tutaj w tym. Dobra, mam na maksa kamera Spider, jedziemy. I w sumie
Let's go, dobra, ile on daje na hita?
dałem autoskipa.
dziewięćset dipsa. Ja też mogę dać?
To w sumie na co?
Na autoskipa, żeby było trudniej? Bo jest zbyt łatwo, bym powiedział. To musi być jakiś challenge.
Ale jak się gra we... Nie, jak się gra we dwójkę, to wystarczy, że ja mam i patrz, i się ciągle odpala, nie?
A. A to klikam cały czas.
siedemnaście wave.
<laughs>
Właśnie ten, daj sobie na zielono, bo nie ma co czekać, chyba że tam zacznie, o właśnie, trochę lagować. Ta gra ma problem ostatnio, że wiesz, jak jest dużo tych małych toalet, to giera laguje i siema. To jest masakra.
A no właśnie. A mam jeszcze pytanie takie jedno.
To zobacz, jak one idą.
Jak gramy w dwóch, to jest piętnaście limit ogólny, czy ja piętnaście i ty piętnaście jednostek?
No. No po piętnaście, po piętnaście.
A, no to trzydzieści łącznie, dobra.
Ka- każdy ma... Ta.
To to jest O P. Co to za gigant? Halo!
To, to mój ojciec jest.
W przebraniu <laughs> kameramena.
Jo. Trzy koła upgrade. Przecież ja tyle przez całe życie nie uzbierałem.
Ej, co jest? Nie, no jak laguje.
Solo.
Dobra, weź autoskipa wyłącz. I teraz czekamy.
Dobra.
Stary, to jest najgorszy moment, bo w tym momencie my musimy jakoś tutaj...
Ej, czemu on ma sto tysięcy H P?
Czekaj, a zupgrade'uj. No, ten to jest bydlak, ale powinniśmy sobie dać radę, jeżeli <laughs> gra się odlaguje. Nie no, co jest? Ej, powiem ci...
Jezu, widzowie, patrzcie jaka kolejka. <laughs> Co jest?
<laughs> Powiem ci, że jak gra się z kimś, to jeszcze bardziej laguje, lol. Ej, to naprawdę jest zepsute, nie? Bo tutaj...
O kurde.
Zobacz, co tu chłopy robią. W ogóle zeskakują do kolejki już ten, pchają się, nie pchać się.
<laughs> Co jest? Dobra, widzowie, widzimy się za chwilę, jak to się odlaguje. Dobra, osiemset H P i co, ruszyło się? U was, widzowie, minęła sekunda, u nas pięć minut.
No...
I nic się totalnie nie zmienia.
W sumie, w sumie to troszkę, bo nie no, nie ruszyło się. Nie będę mówił, że się ruszyło, bo dalej jest to samo.
Nie.
Um, wydaje mi się, że te boss toalety trzeba.
Ping pewnie milion. W ogóle patrzcie to, w ogóle patrzcie. Przejdę i patrzcie, ile tego tutaj jest. Przecież tu jest milion jednostek jeszcze do zbicia.
Ej, naprawdę, tych napisów jest pełno. No to żeśmy poskipowali. Także widzowie, przestroga, nie skipować nigdy, jak gracie z kimś, bo samemu to jeszcze w miarę nie będzie lagować, ale jak poskipujecie z kimś, no to co tu się dzieje, to jest masakra, nie?
<laughs>
Nie wiem, spróbujemy, spróbujemy odlagować.
Tragedia totalna. Ale nie, troszkę się widzę ruszyło minimalnie, bo widać, że już trochę szybciej zbija.
No tak, tak lekko idzie. Jeszcze tutaj Tytana ulepszę za cztery tysiące. Dobra, jak będzie, będziemy mieli ulepszenie za osiem na Tytanie, no to wtedy on jeszcze takiego rdzenia dostaje, którym smaży, tak podpala i będzie szybko.
Okej. O! No to kurde. W ogóle ci mali teraz chodzą, to będzie mniej lagować, bo te, tych dużo jednostek poszło.
O, o, o! Rusza się. No rusza się, rusza się, jest nadzieja. Dobra, super.
Jakby tych małych jeszcze teraz wszystkich.
Znaczy no.
O nie, dobra, zbijaj ich, dobra, jest git. Myślę, że powoli, powoli, ale idzie go dobrze.
Właśnie jak te, ma te małe zbiją. Ej, ale te tywiki jak tu smażą ładnie. Nawet im to, to H P spada, nie powiem.
No, troszeczkę idzie.
Niby taka jednostka początkowa, ale coś tam nabija, nie?
A no właśnie. Ej, idzie dobrze, idzie dobrze, to już powoli odlagowuje. Jeszcze myślę, że z pięć minut max, może mniej i przestanie lagować w ogóle.
Najlepsze, że chwilę temu pytałem cię o odczucia co do gry, a teraz masz taki widok, że w sumie <laughs> są lagi.
<laughs>
Jak jest autoskip, nie mogę. O, o, patrz, dobra. Już czuję, że F P S-y wracają, jedziemy.
Jest dobrze.
Tego łysiorza zabijemy łysego, to będzie git.
To już będzie łatwo wtedy.
Znaczy, chciałem w grze komputerowej oczywiście, tutaj boss toaletowej.
W grze tak, G T A pięć.
I tutaj rozwalimy ziomka, patrz, tutaj spidery, no ruszać się, ruszać się ziomki.
<laughs> Nie, już jest git, już jest git, myślę. Jeszcze tak no, z minuta, dwie. Potem ci mali będą na strzała, to i się, no, i się naprawi.
Tak, właśnie tych małych tutaj pozbijają, to będzie szybciej. Patrz, ile tutaj tych large w ogóle naszły na siebie, jak tych pasków to pełno jest.
A, no już się w sumie odlagowuje.
Dobra. E, tu mam na maksa, teraz ziomka Tytana zrobię za osiem ka, no to powinniśmy mieć już szybko te ostatnie wave'y porobione. I może zobaczysz jakieś nowe toalety, bo w sumie <laughs> jakbyś chciał sobie wybrać jakąś.
O, w końcu.
Bo będą ten, na medium powinny być jakieś nowe, chociaż jedna, żebyś zobaczył.
No właśnie, ej, mogę ci upgrade, upgrade'nąć tego?
Także na pewno
Czy nie? Nie, nie mogę, szkoda.
tego nie chyba.
Mam dziewięć koła.
Właśnie ten, ludzie pisali, żeby było coś takiego jak rozdawanie złota, nie? Tak między sobą, to by było spoko, a na razie tak to nie wiem.
Albo upgrade'owanie chociaż. Bo tak to bym mógł upgrade'ować i tak dalej.
Albo żeby komuś, no, albo właśnie, żeby komuś zupgrade'ować jak masz, by można było takie bardziej taktyki robić.
To by było spoko akurat.
Dobra, łysy, łysy, idź stąd.
Dobra, jeszcze tylko trzech łysych, czy czterech.
Już nie męcz.
I koniec. W ogóle tu jest jakiś kurczę w okularkach. O, ale spoko, tego jeszcze nie widziałem, ziomeczka.
O, i te w okularkach, te Glass Toilet, to twój T V Man ich nie rozwali, bo wiesz, T V Man nie może tym światełkiem nic zrobić, bo mają okularki, nie?
A, no, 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 no. Czaję właśnie. No właśnie, zauważyłem.
On tylko tutaj bije tych łysych. W ogóle jak ten, to masz tak naprawdę ten boss toilet, no to jest G-Man, nie? Tylko że taki, to jest model oczywiście z tej gry, taki G-Man ze Skibidi Toilet, ale taki łysy.
Chill.
No i później jakby na tym medium będziemy mieli chyba jako finalnego bossa jeszcze G-Mana, ale dwa zero, nie? Jest dwa zero, trzy zero, no i chyba, a później już są tam na, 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 na Nightmare'ze jest naprawdę takie, takie potężne są toalety, jakiś tam z czachą, jakiś taki flamethrower, no po prostu, no oczy ci wyjdą, nie?
O kurde.
Kiedyś zobaczymy, o ile w ogóle gra nam pozwoli, bo jak tak popatrzeć, to troszkę jej to zajmuje.
No troszeczkę jest.
Dobra, dawaj, dawaj.
A pomyśl sobie, jakby jeszcze trzy razy tyle było, na przykład na tym Nightmare'ze. Jakbyśmy zeskipowali. To, to, to już w ogóle tragedia by była.
Tak, jakby to chyba byśmy wyłączyli grę po prostu, bo masakra.
Tak. Nie no, Z W byśmy poszli i za dziesięć godzin wrócili i by było. Może. I dobra.
Tak, dla widza by była sekunda, a tutaj dobra, to idziemy na dziesięć godzin. Do jutra, do jutra nagramy.
<laughs> Do jutra, ta. dwadzieścia cztery godziny później. Troszkę się ruszyło, dziesięć centymetrów jest git.
O, i teraz będą spiderki, dawaj, dawaj te spiderki, bo one tak lagują, że masakra, patrz to.
Dobra.
O, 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 dobra, dobra.
Już jest ich bardzo mało.
Nie wierzę, nie wierzę. Nie, nie wierzę, że czekam w grze komputerowej na coś takiego, żeby lagi minęły, w sensie w tych czasach, nie?
To prawda, w sumie ta.
Jakbyśmy my mieli coś z netem, ale to nieprawda.
Ja to mam z mózgiem co najwyżej, ale nie z netem.
Ej, no. O, to właśnie, właśnie. To, to prędzej. Ale to nie, żebym ciebie obrażał, bo ja też o sobie mówię, nie? Zaraz powiedzą, że ciebie obrażam.
<laughs> Nie no, wiem.
I patrz, podpalenie. I on teraz pali każdego, kto będzie przechodził koło niego w takim stożku tutaj, nie? Nie wiem, czy jak go klikniesz, to czy widzisz ten jego zasięg?
Kurde. No widzę, widzę jakiś taki, ale nie, to strzały widzę od niego.
Że troszkę to, co tu ma z przodu, to, to właśnie tym smaży. Dobra, mamy to. Lecimy.
Let's go.
dwudziesty wave. Patrz, idą.
No idą normalnie w końcu.
I teraz ten... Tak szczerze, to ten tytan, kamera i tutaj jakby coś było, to twoje, to, to myślę, elegancka współpraca, teraz rozwalimy wszystkie, nie? I tak naprawdę możemy się z nich śmiać, stać tutaj i patrz, patrz jakie słabiaki.
<laughs>
A, bambiczki nie mogą wyjść.
No i gitarka, to mi pasuje. Jeszcze postawię trochę tych dużych, tu może na respie, nie wiem, czy to coś pomoże, bo i tak.
No daj, daj na samym początku, żeby były. W sumie wiesz co, ja nawet zrobię tak, że jak gramy tak, żeby tych lagów nie było, to tak od razu dla widzów poradnik, normalnie. Stawiajcie z przodu jak, jak się da i o, proszę bardzo, ulepszamy go i patrz, on smaży z tego laserka. I zamiast, żeby stały tutaj te ziomki, czekaj, ty masz, a ty dużo masz ziomków z tyłu.
No jest.
Możesz ich tam poprzenosić, ale no jak wolisz, bo na razie to nam idzie git.
Da się właśnie przenosić? Bo muszę tylko strzelać i mogę ten stawiać od nowa, nie da się przenosić.
Nie, nie, bo właśnie, no musisz sprzedać, tam dostaniesz jakąś kwotę.
A.
Małą.
Rozumiem, rozumiem. Ej, dobra, skipuję wave'a teraz, bo to jest za, za, za wolno.
Nie wiem ile procent. Dobra, to teraz możemy, bo rozwalamy ich od razu, nawet nie wychodzą, nie? Patrz, patrz jak zjeżdża H P.
Tak, tak, tak.
I tu podpalenie?
Choćby nawet, to i tak poczekamy chwilę.
Patrz, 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 podpalenie, patrz. O, i łeb się pali.
sto pięćdziesiąt koła w sekundę, co jest kurde.
<laughs>
No widać teraz, teraz widzę. sto pięćdziesiąt koła.
No, łeb go boli ewidentnie.
Boli, boli chłopa. Nie no, teraz jest O P, teraz to można stać A F K i elo. I leci gierka.
Tak, tak. Teraz, teraz jest fajnie, patrzcie tutaj widzowie, elegancko roz-, rozegraliśmy. Były lekkie lagi, były lekkie problemy techniczne, ale proszę bardzo, jedziemy z pełną tutaj, no z pełną mocą po prostu. Tutaj tego tytana bym jeszcze ulepszył, a to poczekamy, w kiblu sobie poczekam, o.
Tak, tak. <laughs>
Akurat, patrz, można sobie odpocząć.
W kibelku, na kibelku chłop czeka.
W ogóle podoba mi się ten, ten łeb tego tutaj, bo to jest chyba Manface, nie? W kiblu, ten ziomek tutaj, ta głowa.
Yy... Czekaj.
To jest to Manface?
A, te, te, ten z tego, no fajny jest, nie wiem, który to jest, ale fajny.
O, mutant, pa, idzie mutant, zobacz.
Gdzie, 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 o jest!
Mutant z Fedorą. Widzisz, nowy.
Widziałem, widziałem sekundę, Jezu, jaki on, ile on miał H P?
sześćdziesiąt tysięcy. Nie, nie był lepszy?
E, to nie tak mocno.
Te vacuum toilet, te odkurzacze są mocniejsze. A jestem ciekaw, co jeszcze jest na medium, bo ja medium dawno nie grałem i zaraz, zaraz zobaczymy w ogóle, bo tu mamy boss toaletę, dobra.
Chłopco sam Nightmare gra.
Ta, Nightmare albo Harda, bo Harda to przejdziesz tylko tym laser cameraman car i w sumie masz chillerę i totalnie po osiemset coinów na Game Passie i cześć.
Kurde. Może, po, po nie wiem, może jak będę grał z jakiś miesiąc, to też będę na tak O P.
Ej, ty będziesz...
Co będę miał?
Będziesz miał w ogóle na jakiś opening po tym, po tym graniu?
No zobaczymy, ile dostanę, ale może jedno sobie otworzę jajeczko.
Chociaż jeden.
Nie, jedno raczej tak, mam trzydzieści coinów, za to chyba stówkę przynajmniej dostanę, więc myślę, że raz otworzę chociaż. Przynajmniej mam taką nadzieję.
Dobra, nie no. Patrz, co się dzieje.
Dobra, Giga S już.
Chłopy nie wiedzą, co się dzieje w ogóle.
Nie no to...
<laughs> Patrz, co się dzieje, chłopy nie wiedzą. O, prosto.
Ja nie mam podjazdu do tego, ale ty tu robisz wszystkich totalnie.
E...
Jak ja bym chciał solo to zrobić, no myślę, żeby się nie udało.
No, byłoby ciężko z Large Speakermanem i tym T V Manem. No to mega ciężko. To bym ci musiał coś lepszego dać, bo tak to ciężko.
Nie, no myślę, że sobie zostawię na A F K, może zrobię jakiś opening, zobaczę, zobaczę.
Ale no...
Może sobie kupię jakieś Game Passy też. Bo to jest jeden coin na minutę.
Tak, tego Game Passa na double coiny na pewno.
To jest na godzinę, to jest z Game Passem sto dwadzieścia coinów, prawda?
Mm, tak, bo tam masz, no na awku tak.
No to gitara, dziesięć godzin i mam dziesięć jajek.
I masz jeszcze, często w tych questach na gemy też masz tam, że awkujesz i za to dostajesz tam, są takie misje, żeby poawkować. No i ogólnie jakby gemy też są warte dużo, bo na przykład za gemów tam, nie wiem, setkę gemów kupisz fajną legendę i elo, nie?
O.
A robisz questy po prostu i masz gemy.
No i to kurde, to gitarka, to fajne. Ej, dobra.
Bo jakby ostatni, ostatni wave, właśnie rzuciliśmy tutaj dużo postaci i przenieśliśmy je na początk, na początek, jesteśmy po prostu, no teraz to jesteśmy nie do zajechania, patrz to, trzydziesty, Giant Glasses Toilet, pa, dwieście czternaście.
Ostatni wave zaraz. O kurde. I schodzi na hita praktycznie. Dobra, to już jest Giga S.
No chłopiec ma trochę to już laguje i to jednak, powiem szczerze, niech oni to naprawdę, ja czekam aż to naprawią, że jak się z kimś gra, to żeby te lagi, no nie wiem, tak nie, <laughs> nie siadały.
No, troszeczkę, troszeczkę widać. Ale nie jakoś mocno, ale jest, jest.
Bo trzeba...
Trzeba naprawdę na samym początku je rozwalać, to o, no teraz spoko, nie? Teraz można by autoskipować dalej, tak naprawdę.
A no właśnie.
Ej, dam kolejnego tego ziomka.
<laughs> Jezu, jak oni schodzą, oni się ledwo respią, nawet nie zdążą zejść na dół, już giną.
No tak po prostu. Chłop jeszcze, <laughs> tak, on jeszcze w powietrzu jest.
O, ci chociaż zdążą spaść.
Dobra, large toilety. I będzie ten G-Mana nowego zobaczysz, że wtedy widziałeś tylko te boss toilety, a teraz dwa zero, pa, jedzie.
Jest, Boss Toilet dwa zero, jest.
Pa, jaką ma czuprynę elegancką.
<laughs> Jeszcze mu płonie.
<laughs> czterysta dwadzieścia osiem tysięcy.
Dobra, Giga S.
Dobra, elo gościu. Nie wiem, ile dostaniesz, musisz mi powiedzieć, bo bez Game Passa już nie pamiętam, w ogóle nawet nie pamiętam za medium ile się dostaje, nie spojrzałem. O, mutanty jeszcze.
Ej, ile ja kasy mam? sześćdziesiąt pięć kloków, co jest?
No, no to jak się nazbiera, tym bardziej, że masz postacie rare, to tam...
O!
Ej, ile?
dwieście czterdzieści!
A, bo oni, ej, zwiększyli albo coś. A nie, bo gramy, dobra, mamy tego, Friend Boosta jeszcze, zapomniałem.
A, jeden dwa, no.
To te czterdzieści z Friend Boosta i dwieście dostałeś?
Ej, dobra.
To fajnie.
Ej.
Tylko czy cię dodało na serwer ze mną?
Scam.
Pewnie nie. Nie, jestem.
Scam.
Co tam?
Mam sto dwadzieścia.
A nie, to zawsze, to musi się wczytać.
A nie, dobra, okej, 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 okej. dwieście siedemdziesiąt.
Dobra, ile masz? dwieście siedemdziesiąt? Yy, dobra. To robimy opening gruby. Idziemy na Summon Units i patrz, tu masz taką, mm, ten ekranik, co możesz teraz dostać, nie?
Let's go. Tabelę, tak, widzę, widzę. Dobra, proszę, chociaż różowy.
I spróbuj pojedynczo.
Uff, widzowie, trzymajcie kciuki, błagam. A jak nie, to za jakieś robuxy tu doładuję na opening, serio.
Myślę, że myślę, że kamera woman taka wypadnie fajna.
Mówisz? Sprawdzamy.
<laughs> Nie no, chociaż co masz?
Nie, no. Nienawidzę cię, Merez.
Wypadła?
Jeszcze jedna szansa.
<laughs>
Nie, nie, nic mi nie mów. Jeszcze raz. Cameraman.
Kameraman? Ło, ale O P postać! Ty, to jest trzydzieści procent na to.
Wiesz, że ja tak nie mogę skończyć, prawda?
<laughs> Nie no, już le... A co chcesz zrobić? Ja ci ten...
Nic, nic, dowiesz się na odcinku.
A, <laughs> ten coś tam robi w ogóle.
Tysiąc coinów sobie doładowałem.
Ogólnie jest tak, że co jest gościu? To lepiej już da tego Game Passa do Double Coiny, żebyś zarabiał z A F K Farmy i z tego, i z poziomów możemy pograć.
Kupię też, kupię, spokojnie.
Ale ogólnie y, możesz mieć też takie szczęście nowicjusza, nie? Ja na przykład bez Game Passów wbiłem i mity, mityka dostałem tylko po prostu.
A, tak o.
Także na farcie.
Ja dostaję coś za selanie ich? Tutaj tych ziomeczków? Czy nic totalnie?
No jak sell unit zrobisz, to tam coiny dostaniesz, te żółte.
A, chyba że tak. Dobra, lecimy dalej. Dzie- mogę dziesięć na raz otworzyć? Jak to będzie wyglądało?
No to takie dziesięć na ekranie, tak fajnie będzie wyglądało. Ja bym otworzył, bo jest większa szansa.
Dobra. Dobra, dla widza. Y, jeden epic w sumie, reszta to totalny syf, można powiedzieć.
E, dobra, to ogólnie to epiczek fajny, bo to jest kamera helikopter, który ci wysyła jednostki, nie? One idą po linii, tam gdzie postawisz tego kamera heli, to będzie wysyłał takie, takich małych kameramenów. Jak ulepszysz na maksa ten samolot, to on później wysyła tytanów kameramenów, takich mini, nie?
Mhm.
I oni mają po piętnaście K H P, przyjmują na siebie jednostki, jeszcze biją po dwa tysiące. To jest mega, mega fajny epik, nie?
O.
I jako że to jest fajny epiczek, to zrobimy jeszcze trade'a takiego, bo ja...
Poczekaj, poczekaj, za sekundkę, tylko jeszcze jedno jajko otworzę, bo stać mnie na jeszcze jedno, więc uwaga, ostatnia szansa, proszę, Titan Spy Speakerman.
No, dobra.
Uwaga!
No, ten upgrade to grubo by było.
Dobra, nie, nic, nic, nic nie dropo, nie, nie ma sensu.
Totalne <laughs> tragedia. A nie przyjmiesz trade'ów, możesz ty mi dać.
Ogólnie... Yy, tak.
To ja też ci coś dam, żeby nie było.
Ogólnie to wygląda tak, że możesz sobie zostawić... <laughs> Ja to, ja to, a dobra, będzie na, będzie na coiny. Ja ci chciałem dać tego. Czekaj, gdzie to jest, gdzie to jest? Co ja ci chciałem dać? Gdzie to ja mam?
A tu nie ma czegoś takiego, że na przykład sobie zrobię na gold tego peta, czy coś takiego.
Wiesz co?
Nie ma raczej, co nie?
Yy, nie ma jeszcze, ale coś tam, coś tam myśleli nad tym, żeby coś takiego zrobić, nie?
Za dużo Pet Simixa gram, może dlatego. I inne gierki.
Mo- mogliby w sumie takie coś dodać, byśmy mieli co robić więcej. E, tak myślałem, czy ci dać coś super, ale ty chciałeś sam w sumie zdobywać, co nie?
No, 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 nie chcę jakiegoś O P, bo będzie za łatwo.
No to...
Coś takiego jeszcze pomiędzy.
Właśnie.
Nawet spoko, nie tragiczne, o tak powiem.
To... Nawet spoko, nie tragiczne, to to, Tytana. Bo on nie jest najlepszy, go mało osób używa, ale będziesz miał takiego fajnego, fajną legendę jedną, nie?
No dobra, to serduszko dla Mereza, bo to jest mocny pet.
Myślę...
Ja widzę, że dwieście do dwa koła, ty. Nie za mocny będzie?
No, raczej, raczej nie, ale za Camera Woman chyba się opłaca.
Dobra, nie zastanawiam się, akceptuję to.
Robimy deala, eleganckiego biznesa.
Ta, ta, pa ile ich dostałeś? Człowieku, ja, ja czuję, że jestem na minus teraz.
No właśnie, właśnie.
Czuję, że mnie oskamowałeś.
Teraz jesteś na minus i ogólnie beka z ciebie, ale no co, co mogę powiedzieć?
Aha.
<laughs>
Partner skamował mnie w Toilet Defense, nieźle. I weź mu podpisz, bo tu ziomek cię prosi, żebyś mu podpisał. No podpisz mu.
No jak podpisz? No co, co jest? Gdzie?
Aha, taki partner, dobra, mam to nagrane, będzie na odcinku.
<laughs> Nie no, nie można cały czas podpisywać. Wiesz, ja, ja chcę, żeby było takie w miarę rare, nie?
Ja, ja bym podpisywał i tak. <laughs> Nie no.
Ja podpisuję, ja podpisuję, ale też tak niedużo, wiadomo.
Dobra, ważne pytanie.
A,
Czemu mi co chwilę trady wysyłają? Ważne pytanie na sam koniec. Chodź za mną.
nie wiem. Mi się wydaje, że ci wysyłają, bo chcą ci coś dać, wiesz, zaraz cię napchają jednostkami.
Nie, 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 nic nie biorę. Powiedz mi tak, friend, pa, jeszcze mi pisze coś. Powiedz mi tak, masz tu u góry taką tablicę.
No właśnie.
Czemu cię na niej nie ma?
A, a czekaj, tą z rankingiem.
Tak, tak, to wins.
No chłopie, to trzeba mieć, wiesz ile to trzeba mieć?
Nie no.
Na pierwszy, na...
Jezu.
Ja mam osiemdziesiąt osiem winów, a tu chłop ma sześćset czternaście na setnym miejscu, nie?
Nie no, co jest? To ja myślałem, że jakimś O P graczem nagrywam, a tu z nubkiem jakimś, halo.
Słabo, nie? <laughs> A, dobra, fajnie, to, <laughs> to ja wychodzę, siema.
Nie no, jajcuję. <laughs> Siemano.
E, jakby pamiętaj, że pamiętaj, że ten, sobie te gemy musisz też ogarniać, nie? Tam na handlu.
Tak, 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 tak.
Albo z, albo z questów, a później coś możesz kupić fajnego, albo ludzie ci dadzą. Nie wiem, zależy jak to będziesz robił.
A no w sumie ta. No jeszcze pomyślę, ale wiem, że na pewno trade muszę wyłączyć, bo dosłownie co pół sekundy dostaję trade'a. Już mi się nawet nie chce na to patrzeć. Dobra, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję ci serdecznie, Merez, że wystąpiłeś, że mnie nauczyłeś troszkę grać. Mam nadzieję, że bardziej wszystko połapię.
No coś, coś tam pogadałem i, i chyba spoko, nie? Ja idę spać.
Jasne, że tak, oczywiście. A, no to miłego snu.
<laughs>
Także dzięki za oglądanie jeszcze raz, do następnych odcinków.
Dobra, dzięki.
Napiszcie jeszcze w komentarzu, czy chcecie więcej odcinków z Merezem, a to by było na tyle. Siemano!